To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Porozmawiamy o tym, jak płonący spichlerz Europy, czyli Ukraina, będzie wpływać na ceny żywności.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Sebastian Ogórek, to jest podcast Gazety Wyborczej. Ja jestem szefem redakcji ekonomicznej Wyborczej B I S A. Dzisiaj będę miał przyjemność rozmawiać z panem Markiem Wąsińskim z Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Marku, w piątek premier ogłosił nową tarczę, tarczę antyputinowską. No i jej głównym elementem, mam wrażenie, że jest obrona polskich rolników, a także no, zareagowanie na zmiany na rynkach żywnościowych, na rynku jedzenia, w szczególności jeśli chodzi o rynek nawozów. No mieliśmy dotąd takie tarcze jak antykryzysowa, antyinflacyjna, to teraz okazuje się, żywność jest także tak dużym problemem, że potrzebuje aż tarczy.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o sytuację międzynarodową spowodowaną wojną w Ukrainie, mamy do czynienia z sytuacją, która się odbije w znacznym stopniu na bezpieczeństwie żywnościowym całego świata, a może przesadzam, jeśli chodzi o bezpieczeństwo żywnościowe całego świata, bo to będzie rozłożone w regionach, ale na całym świecie będą odczuwalne podwyżki cen żywności, ponieważ Ukraina i Rosja były znaczącymi dostawcami właśnie produktów rolno-spożywczych, szczególnie zbożowych. I tu należy podkreślić, że jeśli chodzi o produkty zbożowe, to Ukraina i Rosja odpowiadały za dwadzieścia sześć procent rynku światowego eksportu pszenicy na przykład, czy też jęczmienia dwadzieścia cztery procent. Ukraina była też czwartym największym eksporterem kukurydzy na świecie z udziałem trzynastu procent światowych dostaw. To nie są tylko zboża, ale to są też inne produkty, między innymi oleje i takim przykładem jest zwłaszcza olej słonecznikowy. Te dwa państwa, Rosja i Ukraina, odpowiadały za sześćdziesiąt procent światowego eksportu olejów słonecznikowych. Więc mamy do czynienia z sytuacją, w której ograniczony eksport z tych państw, tych produktów, a jeśli chodzi o Ukrainę, no to oczywiście wojna wpłynie znacząco na możliwości produkcji i wpływa też na już obecne możliwości eksportowe, ponieważ Ukraina została odcięta od Morza Czarnego, nie ma jak eksportować swoich produktów drogą morską, a ta droga była też szczególnie istotna w eksporcie produktów zbożowych poza też Europę. Są jeszcze dwa czynniki, które mają tutaj wpływ. Widzimy też znaczny wzrost cen nawozów i to odbywało się również jeszcze przed wojną w Ukrainie, ale inwazja wpłynie na to jeszcze silniej. Unia Europejska nałożyła Embargo na import nawozów potasowych z Białorusi. Rosja zapowiada embargo eksportowe na nawozy do Unii Europejskiej. Wcześniej też ze względu na wysokie ceny sama też ograniczyła eksport saletry, więc mamy tutaj do czynienia z rzeczywiście szeregiem czynników. Nie wspominając już o cenach paliw, które też oczywiście mają wpływ także na rynki rolno-spożywcze.
Panie Marku, to ja tylko wtrącę się, ale spytam, czy my dzisiaj mówimy o problemie tego, że zboża, żywność będzie rekordowo droga, że te ceny poszybują w bardzo szybkim czasie w takie regiony, gdzie których dotąd nie widzieliśmy, czy mówimy o tym, że żywności, brzydko mówiąc, na świecie po prostu może czasami zabraknąć?
Światowy indeks cen żywności, który jest prowadzony przez Organizację Narodów Zjednoczonych do spraw wyżywienia i rolnictwa, w lutym, czyli jeszcze bez tego wpływu wojny, wyniósł sto czterdzieści jeden punktów i był to najwyższy odczyt w historii. To jest o pięć punktów drożej niż w styczniu i aż o dwadzieścia cztery punkty procentowe niż w zeszłym roku w lutym. Czyli mamy do czynienia z postępującym wzrostem cen żywności, który następował przed tym konfliktem, a tak jak wspominaliśmy, ten konflikt przez szereg czynników wpływa na to, że te ceny jeszcze poszybują wyżej. To, co pan mówi o niedoborach żywności, no to to też jest takie ryzyko rzeczywiście, że dojdzie do w niektórych częściach świata, najbardziej tutaj wrażliwe będą państwa najbiedniejsze, że dojdzie do braku żywności. Egipt sprowadza osiemdziesiąt sześć procent pszenicy z Ukrainy i Rosji. Turcja siedemdziesiąt pięć procent, Liban dziewięćdziesiąt sześć procent. Te państwa bliskowschodnie są bardzo silnie uzależnione od dostaw zboża z Ukrainy i Rosji, więc wpływ tu będzie ogromny, a im państwa będą biedniejsze, tym ten wzrost cen i tym mniejsza podaż, no bo na pewno będzie mniejsza podaż. Po tym, co się wydarzyło w Ukrainie, to Ukraina nie będzie w stanie produkować tyle zbóż. Rosja też wprowadza ograniczenia eksportowe na swoje produkty rolno-spożywcze, więc będziemy mówić w tym roku rzeczywiście w, w różnych miejscach świata o niedoborach żywności.
Dotąd w kontekście konfliktu zbrojnego w Ukrainie i ataku Rosji na Ukrainę, no mówiliśmy głównie o surowcach energetycznych, o ropie, o gazie, o próbach oduzależnienia się od tych surowców i od, od Rosji, które traktują je jako pistolet gazowy, czy taki pistolet na ropę, można by powiedzieć. To teraz powinniśmy zacząć się poważnie martwić po prostu o to, jak świat powinien zareagować na problemy z brakiem żywności no w tych krajach biednych, bo z tego, co pan mówi, rozumiem, że będzie dzisiaj walka północy z południem o to, gdzie te transporty z żywnością pojadą, a wygra północ, bo ma po prostu więcej pieniędzy.
Tu bym wspomniał o tym, że północ jest nieco bardziej samowystarczalna. Rosja i Ukraina nie były kluczowymi dostawcami na przykład zbóż do Polski czy też do Unii Europejskiej. Też zależy od rodzaju, ale na przykład jeśli chodzi o dostawy kukurydzy, no to tutaj rzeczywiście Unia Europejska była bardziej zależna od dostaw z Ukrainy, ale generalnie rzecz biorąc Unia Europejska nie będzie miała aż takiego dużego problemu z zbożami, z olejami już owszem. Polska w kluczowych segmentach produkcji roślinnej i zwierzęcej jest samowystarczalna i tu możemy wspomnieć, że wskaźnik samowystarczalności wyniósł sto osiemnaście procent. To oznacza, że produkcja zbóż krajowa wraz z importem, a pomniejszona o eksport i zmianę stanu zapasów jest o osiemnaście procent wyższa. I możemy mówić o tym, że Polska jest w stanie sobie zapewnić w kluczowych produktach, czyli takim jak zboża, mięso, wołowina, drób, jaja, cukier, podaż tych produktów po prostu sami, nie ma zagrożenia.
A powinniśmy tutaj rozmawiać też o takich um, pomysłach, ażeby na przykład częściowo eksport tej żywności ograniczyć, dbając o polskiego konsumenta, żeby jemu te ceny nie rosły?
Wedle informacji z ministerstwa w tej chwili nie widać w danych eksportu na przykład zbóż, który mógłby niepokoić, ale oczywiście może dojść do takiej sytuacji, że producenci, widząc wysokie światowe ceny, no i tutaj zawsze ceny na rynkach międzynarodowych mogą być korzystniejsze dla producentów niż ceny krajowe, no to wówczas może dojść do zwiększenia tego eksportu i wówczas może rzeczywiście wchodzić w grę reakcja związana z ograniczeniami eksportu. Na chwilę obecną tego problemu w Polsce nie widać, ale właśnie niektóre państwa na świecie z tym problemem się spotykają, między innymi wprowadziły je Węgry, Egipt, swoją drogą Rosja też ograniczyła eksport zbóż do państw Unii Euroazjatyckiej, a z kolei Ukraina też zapowiedziała ograniczenia eksportu niektórych produktów, chociaż tak jak wspominałem wcześniej, jeśli chodzi o możliwości eksportowe i odcięcie od Morza Czarnego, to tak de facto w tej chwili tych możliwości są znikome.
To też trzeba dodać jeszcze, że ceny tych zbóż w Polsce już wzrosły w sposób, no można powiedzieć, dramatyczny. W ciągu ostatnich dwóch lat na przykład pszenica zdrożała z siedmiuset pięćdziesięciu złotych do praktycznie tysiąca sześciuset złotych obecnie. W kontekście tego, co pan mówi, że tej żywności będzie mniej, że ona będzie droższa, przypomina mi się sytuacja sprzed dekady. Mieliśmy kryzys w dwa tysiące ósmym roku, on się szybko przekształcił z kryzysu finansowego w kryzys ekonomiczny, kryzys gospodarczy, a później wyższą inflację w niektórych krajach, w szczególności wzrost cen żywności i tak zwaną arabską wiosnę. Ona w niektórych krajach, mówię to oczywiście o Syrii, trwa do dzisiaj.
Czy dzisiaj możemy mówić o tym, że problemy z zaopatrzeniem w żywność, problemy z cenami żywności będą prowadziły do niepokojów na świecie?
Zero-jedynkowo oczywiście nie możemy w ten sposób tego powiedzieć, ale na pewno w związku z tymi powiązaniami z historii możemy mówić, że takie zagrożenie wystąpi po prostu, takie ryzyko, że my w związku z niedoborami żywności i wysokimi cenami potencjalnie możliwości protestów społecznych czy rozruchów mogą wystąpić i tutaj szczególnie narażone właśnie będą te państwa, które są bardziej uzależnione od importu produktów z Rosji i Ukrainy, czy też najbiedniejsze państwa, niesamowystarczalne, które będą musiały się borykać z bardzo wysokimi cenami towarów rolniczych, szczególnie, bo te są dla nich najważniejsze na światowych rynkach.
Jeśli chodzi o te niepokoje, to te kraje, o których pan wcześniej wspominał, czyli między innymi Egipt, Turcja, to są te kraje pierwszego, że tak powiem, ryzyka wystąpienia tych ruchów, które w jakiś sposób będą no, próbowały podważyć porządek społeczny, podważyć może władzę w danym kraju, czy to są jeszcze jakieś inne kierunki?
Między innymi wydaje się, że sytuacja będzie dramatyczna w Libanie, który był w dziewięćdziesięciu sześciu procentach zależny od importu i w którym sytuacja społeczno-gospodarcza była również tragiczna wcześniej, więc to rzeczywiście jest, wydaje się, że taka presja będzie największa, ale tak na dobrą sprawę mówimy o tym, że tego typu problemy mogą dotknąć duży region Afryki subsaharyjskiej. Ta presja będzie odczuwalna w zasadzie na całym świecie ze względu na to, że rynki są powiązane i te światowe ceny produktów będą miały wpływ na ceny w poszczególnych państwach. W związku z tym rządy będą wprowadzać rzeczywiście pewne ograniczenia eksportowe, czy też ograniczenia wzrostu cen, więc to będzie miało też wpływ na, znowu wszelkie ograniczenia eksportowe będą miały wpływ na światową podaż produktów. Oczywiście kontrola cen też będzie miała negatywne skutki gospodarcze wewnątrz tych państw, więc tu możemy mówić o różnych działaniach, które będą starały się podejmować państwa, żeby zwalczyć te problemy, ale trudno w tę chwilę obecną powiedzieć, jak to się potoczy.
My mówimy niepokoje, ale może konsekwencją tych wydarzeń, tego wzrostu cen będzie kolejny kryzys uchodźczy, bo ci ludzie, widząc, mówiąc kolokwialnie, że nie mają co do garnka włożyć, po prostu będą szukali miejsc do życia, gdzie będą mogli zarobić więcej, gdzie na tą żywność będzie ich stać. To także jest jeden ze scenariuszy?
W tej chwili na pewno skupiamy się na tym kryzysie uchodźczym z Ukrainy, ale rzeczywiście wydaje się, że to jest wniosek, który jest uzasadniony i takie ryzyko na pewno będzie istnieć.
Mówi się dzisiaj o tej dywersyfikacji gazu, dywersyfikacji ropy. Próbuje się gdzieś dogadywać z państwami takimi jak Kuwejt, Arabia Saudyjska, ażeby zwiększyły wydobycie. U S A zwracają się częściowo nawet w stronę Wenezueli, wiedząc, jaki ten kraj ma złoża ropy.
I szuka się tej ropy, szuka się tego gazu, a żywność możemy gdzieś jeszcze znaleźć, możemy coś sprawić, żeby tej żywności było na świecie więcej, żeby te ceny nie rosły tak dramatycznie.
W tej chwili nie umiem zaproponować dobrej odpowiedzi, poza tą, że wspomnę jeszcze, że wpływ negatywny na produkcję i na ceny będą miały nawozy, ponieważ tu mówimy o tym, że Rosja była znaczącym dostawcą nawozów, trzynaście procent światowego eksportu nawozów, czy też Białoruś. Tu ograniczenia w eksporcie tych produktów mogą mieć wpływ negatywny. I też światowe ceny nawozów rosną. Ceny surowców energetycznych też mają wpływ na ceny nawozów, no bo to jest energochłonna dziedzina produkcji. Jednocześnie jeśli chodzi o nawozy, powiedzmy, jest też cień szansy gospodarczej na przykład dla regionu Europy Środkowej, czy też dla Polski, gdzie jest produkcja nawozów i można próbować zastępować tą mniejszą podaż nawozów z Rosji czy z Białorusi. Ale rzeczywiście jeśli chodzi o cały świat, no to na pewno w, w krótkim okresie ciężko będzie o tego typu przekierowania w bardzo szybkim stopniu. To rzeczywiście będzie wymagało też skoordynowanej reakcji państw, żeby spróbować zapobiec rzeczywiście tym negatywnym czynnikom i tym negatywnym procesom, które będą zachodzić w związku z wzrostem cen.
Problemy mamy na Ukrainie, która kiedyś się tak mówiło, że jest spichlerzem. Problemy mamy w Rosji, problemy mamy z nawozami, problemy mamy z energią do wytwarzania tych nawozów i do produkcji rolnej. To może nadzieja jest jeszcze w pogodzie, że ona będzie na tyle dobra, że akurat przyjdzie taki rok, że nie będzie aż tak dużo susz, albo w drugą stronę nadmiernych ulew. Czy to jest tak, że dzisiaj gdzieś scenariusz, który no może nie do zmiany, ale do obserwowania, na podstawie którego pogoda może trochę ustabilizować ten rynek?
Na pewno pogoda ma zawsze wpływ na produkcję żywności, na jej ceny. Trzeba rzeczywiście liczyć tutaj, że pogoda będzie czynnikiem zmniejszającym te problemy, a nie zwiększającym. W ostatnich latach raczej mieliśmy do czynienia z, no niestety z tą złą stroną. Pogoda prowadziła raczej do susz czy też do powodzi, czyli wraz ze zmianami klimatu mieliśmy do czynienia z wzrostem tych ekstremalnych zjawisk pogodowych. I tu niestety nie jestem w stanie odpowiedzieć na to, czy jakie są przewidywania na ten rok, ale rzeczywiście dobre warunki pogodowe będą sprzyjać tam, gdzie są dobre warunki do produkcji żywności, żeby jej produkować więcej, ale te ekstremalne warunki pogodowe, susze, tornada, powodzie będą miały z kolei jeszcze większy negatywny wpływ do tej sytuacji, którą mamy już dzisiaj.
No dziwne czasy nastały, że nie rozmawiamy o inflacji, nie rozmawiamy o tym, że coś drożeje, tylko rozmawiamy o tym, że czegoś Może po prostu brakować czegoś tak e, zwyczajnego jak, jak zboże. Dziękuję bardzo za rozmowę. Marek Wąsiński, Polski Instytut Ekonomiczny.
Dziękuję bardzo.
A ja nazywam się Sebastian Ogórek. Do usłyszenia.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.